Każdą ulewą jest to samo. To nie idzie przejść nieraz, w ogóle to nie idzie przejść. Miała być robiona tam chyba 2 lata temu i zrezygnowali, bo jest położony.
Znaczy tam chyba 10 lat temu mieli kostkę kłaść, ale mieliśmy się do tego dokładać. A w grubych tysiącach.
Nie dokładać, tylko że stwierdzili, że jest utwardzona ulica i nie będą robili.
No to tak.
No proste.
W tej ulicy mieszka komendant Straży Miejskiej. Jakoś też nie może sobie z tym dać rady.
Ten moment tam właśnie taki jest.
Jak jest duży deszcz, no to tak wygląda. A jak jest jeszcze większy, to już się wlewa.
Za każdym deszczem ten kawałek, nie?
Się wlewa na działki.
No i tam mają uniesione, dlatego unosili do góry, bo oni mieli zalane garaż i piwnicę.
Zalewa piwnicę.
W takich przypadkach panowie robicie, no czy przez tą kałużę idziecie, czy naokoło po prostu jeśli?
Ja idę tam w koło wtedy.
No około.
Naokoło, czyli no jednak parę metrów troszkę więcej jest.
No to tam nie szkodzi, ale ci, którzy tam mieszkają.
Ale to jest pół biedy, ale jak któremuś zaleje silnik na środku, no to co ma zrobić, jak tam pół metra wody?
No widzisz pan, ile tam, bo ma uniesiony to tam.
Ale tu idą chmury, przyjdzie jeszcze jedna taka ulewa z pół godziny i zacznie się wlewać.
Czyli to nie musi padać 2-3 dni, tylko wystarczy
Nie, wystarczy
Wystarczy taki deszcz.
pół godziny takiego mocnego deszczu i już jest.
konkretnego i...
I to stoi.
Zapomnij, to którą samochód powiedziałem, tam szybko.